Witam, z tej strony Mihalos, a w, no, w pierwszym odcinku nowej serii Co lepsze porównamy sobie dwa czołgi, I S A trzy oraz I S A pięć. Zaczniemy od porównania pancerza. I S trzy z przodu kadłuba ma grubość pancerza wynoszącą sto dziesięć milimetrów, a, na, a natomiast I S pięć ma z przodu sto dwadzieścia milimetrów pancerza. Ale jednak trzeba zauważyć, że przez ułożenie płyt I S pięć ma lepiej, po, lepiej skontowane te górne płyty, ale ma większą dolną płytę i to widać po obejrzeniu tych dwóch czołgów. Jednak boki kadłuba I S A trzy mają po osiemdziesiąt milimetrów, a boki kadłuba I S A pięć mają grubość sto dwadzieścia milimetrów, no więc I S pięć lepiej się nadaje do, do techniki zwanej side scrapem, którą omówię w innym odcinku. Wyposażenie do tych dwóch czołgów jest takie same, ponieważ o wie-, bardzo mało, prawie, praktycznie w ogóle nie różnią się stylem gry. I S trzy z przodu wieży ma grubość pancerza o, ma grubość pancerza wynoszącą dwieście dwadzieścia milimetrów, no więc to jest jeden z najwyższych wyników na tym poziomie. Natomiast I S pięć ma, ma grubość pancerza z przodu wieży wynoszącą dwieście dwa milimetry, no więc I S trzy ma wid-, o wiele lepiej opancerzoną wieżę. Jest pewien haczyk. U I S A pięć pociski wchodzą w, w obszary naprzeciwko jarzma, a u I S A trzy to już nie, no więc I S trzy ma o wiele lepiej opancerzoną wieżę niż I S pięć, ale u I S A pięć gracze nie strzelają w te punkty, bo wolą celować w dolną płytę oraz w te garnki na wieży. Teraz porówn-, Teraz porównaj sobie działa tych dwóch pojazdów. Obydwa pojazdy mają takie same działo, ale par-, o parametr-, a o parametrach im, ich sobie powiemy. Każde działo zadaje po czterysta uszkodzeń i ma pe-, i ma penetrację wynoszącą dwieście dwadzieścia pięć. Rozrzut jest bardzo duży, lecz po założeniu wyposażenia działo wyborowe ten rozrzut się niby się zmniejsza, ale działo i tak strzela tak, jakby miało ten rozrzut przed założeniem tego wyposażenia. Więc według mnie lepiej mieć stabilizator, żeby kiedy nadarzy się okazja, trafiać lepiej w ruchu, no i zmniejszyć ten czas celowania, ponieważ jest on bardzo duży.
A teraz czas sobie powiedzieć o mobilności. I S trzy obraca się szybciej, no i też obraca szybciej wieżą, ale szybciej jeździ I S pięć. To nie znaczy, że obydwa, obydwa te pojazdy są bardzo mobilne jak na czołgi ciężkie. A teraz przejdziemy sobie do bitwy. Wyposażenie, załoga, wygląd, materiały eksploatacyjne są takie same, żeby po prostu ta bitwa była uczciwa, to porównanie było uczciwe. Pierwsza bitwa to zagramy I S M trzy. Ósemki zawsze szybko, szybko je wczytuję do bitwy, więc nie powinniśmy długo czekać. osiem sekund. No losowanie jest spoko, fajne. Jest uczciwe, tylko się boję trochę ty, tych R H M-ów, Borsików, Waffentragerów i tego I S U, bo są, są bardzo potężne niszczyciele, no więc trzeba będzie uważać. To jest na jaką stronę. To jest ważne, na jaką stronę nas wylosowało. No, na tą lepszą, myślę. Więc pojedziemy sobie do miasta. Może jakiś sojusznik z nami pojedzie. Jedzie R H M Borsik, ale chyba tylko, żeby sobie pokampić tu w krzaczkach, nie żeby... Albo też tam przysnajpić. Albo jedzie, jedzie do miasta, bo ludzie czasami tak robią, że jadą tymi mocarnymi niszczycielami, żeby w mieście tam postrzelać na twardych celach, po prostu zrobić uszkodzenia. Cóż, trafiłem w ziemię. Właśnie o tej celności mówiłem, że no słabo jest z tą mobilnością. O, Ruza tysiąc zostało od Borsika. O tym mówiłem, żeby przysnajpić. Ale polosowało pięknie. Teraz chyba będziemy musieli stoczyć potyczkę z tym F V M. Nie trafił Borsik, trudno. Jest spasły panzer. Spasły panzer, ja na niego mówię spasły panzer, ale to tak, no. Bo spach panzer, spasły panzer. Dobra, nieważne. Jedziemy na tył tego I S A pięć, żeby mu zrobić uszkodzenia. Tak zwane kuku. I zniszczony. I teraz myślę, że lepiej będzie zdjąć tego R U. Albo na F V go staranować. Ale wyrolował ziom.
No tutaj duż, ma bardzo dużo penetracji ten czołg lekki, ponieważ ma działo z Centuriona i z Caernarvona. Więc będzie przebijać bez powodu nas. Zabił kierowcę. Kurde. Nie chcę stracić dużo H P na walce z tym czołgiem, a jeszcze raz ze mnie strzeli. No właśnie. To była szybka bitwa. No tak trochę słabo, no bo chciałem pokazać walkę bezpośrednią z czołgami ciężkimi. A jednak to nie wyszło, ponieważ nikt tu nie pojechał. No ciśniemy, ciśniemy po tego Isu. I szczęśliwie nie natknęliśmy się na żadnych niszczycieli. Jedynie ten Borsig, co nawet we mnie nie mierzył. Bo to są mocarne niszczyciele. W sumie wy wiecie, jak gracie w tę grę. Przecież bardzo dużo jest w bitwach tych niszczycieli. Każdy na pewno oberwał, jak grał czołgiem lekkim za tysiąc takiego niszczyciela. Ale dobrze, zobaczymy sobie wynik bitwy. Mam tutaj konto premium, no więc z tymi. Z bonusem razy dwa wyszło dwa tysiące ponad kredyty, ładne. No a najlepiej, no tyś, tysiąc osiemset trzydzieści, sześćdziesiąt siedem uszkodzeń, dwa fragi. No i dobrze, no. Myślę mu pochwałę, ponieważ ten strzał, no ładny był, dobry, dobry. O, kamuflaż, oferta na kamuflaż. Raczej nie skorzystam, bo golda nie mam przy sobie na razie. To była, bitw-, to była bitwa w Isie trzy, teraz wejdźmy do bitwy I S M pięć. Wylosowało nas od razu losowanie wyśmienite. Mapa taka sobie, mogła być lepsza, ale nie pogardzę tą mapą. Serio, mam szansę tutaj zrobić bardzo dobry wynik. W drużynie przeciwnej jest I S sześć, który według mnie nie jest, nie jest dobrym czołgiem, jest bardzo przeciętny. I mają Caernarvona, który co prawda może dobrze grać na wieżę, no i przez to zgaduję, że pojedzie w tam, tam gdzie czołgi średnie pojadą, jadą zawsze. Zakładam, że tam pojedzie, ponieważ tam jest dużo górek. Tak, w sektor dziewiąty pojedzie.
Nasza drużyna tak defensywnie gra bardzo, aż dziwnie. Nie wiem czemu. Ta Pantera chce kampić. Przecież to jest trochę uzasadnione, bo ma działo ma mega celne, penetrację też ma. Bardzo dobrą, dwieście. To jest bardzo dobra. Tyle samo ma Tiger, jeden penetracji. Przebił mnie Panterą, to jest... O kurde, to jest niebezpieczne trochę. No i Su strzelił go za tysiąc. Biedny ziomek. No co mam powiedzieć, no biedny, no. Nie wiem, czy tam ktoś stoi, tam zawsze stoją ktoś, no więc... Jednak nie stoją chyba. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co ja sobie myślałem, że to wejdzie, ale przeładowanie jest, przeładowanie jest dosyć szybkie, jak na taką siłę, na takie uszkodzenia na strzał, no więc mogłem sobie pozwolić na taki strzał. W I S trzy tak trochę, trochę mniej sobie bym pozwolił, ponieważ przeładowuję szyb- wolniej. No i widać ten pancerz, o czym, o którym mówiłem. Odbija się od Pantera. A my mamy penetracji dużo, więc możemy ją tak normalnie przebić. Tutaj Tiger jeden mnie trochę pcha, ale mam nadzieję, że, że przez to na przykład nie zginę albo nie przyjmę pocisku. Za uszkodzenia w sensie. No i po, po J Panterze. Spróbuję się tutaj na wieżę ustawić, chociaż za niski jestem. Nie, nie, nie mam, nie ma przestrzału tego I S A sześć. Będę musiał pojechać. No, chyba wykończę tego Borsika. No, już wykończyli. Borsikiem się kampi. To jest bardzo delikatny niszczyciel. W sumie każdy to wie, czemu ja to mówię. Nie wiem. Może nie mam o czym gadać. O, one shot w Bulldoga. Dużo one shotów w ogóle. Ach. Właśnie to jest w Wisie sześć dobre. W Isie sześć jest dobre. Że on, jego boki często odbijają takie pociski. Nie wiem czemu. Tak jest skonstruowany. Boki więcej odbijają niż przód czołgu ciężkiego. No tak jest, co zrobić? Widzicie całą górną płytę? Do przebicia jest. Cała górna płyta. To chyba coś świadczy o tym, jaki, jaki czołg jest jakościowo.
No i zniszczony. Spoko, bitewka udana. Chociaż lepszy wynik bym mógł zrobić, tylko w złe miejsce pojechałem. W złe miejsce. P- podobnie doświadczenia dostałem, uszkodzenia o sto mniejsze, ale już też drugie miejsce w uszkodzeniach. Trzeba pochwalić tego gracza w S U. Bardzo piękne one-shoty zrobił. Chyba to był ten, ten S U, nie ten. Tak, to był chyba ten. A więc podsumowując, I S trzy ma bardzo dobrze opancerzoną wieżę, wręcz najlepiej opancerzoną na tym poziomie. Ma, ma działo, które ma uszkodzenia na strzał, penetrację, za to nie ma celności. No, tylko celności nie ma. I też przeładowanie jest dosyć długawe, ale nie za bardzo. Ale nie macie pancerza kadłuba, nie macie też, też stabilizacji za bardzo dobrej. Ale macie też boki, które na side scrapa się nadają, chociaż nie tak bardzo jak boki I S A pięć. Za to I S pięć ma, wie, ma wieżę bardzo dobrze opancerzoną, ma słabiej trochę niż I S trzy, ale i tak ma bardzo dobrze opancerzoną. Ma kadłub, który górna płyta już odbija. U I S A trzy górna płyta odbija o wiele mniej, a U I S A pięć odbija, tylko trzeba schować dolną płytę w, w razie możliwości. I też boki do side scrapa są idealne wręcz. Są wręcz idealne. No i też działo takie same, uszkodzenia na strzał, penetracja i też wady to jest celność, też stabilizacja, czyli że w ruchu celownik się rozwala. I też, no, to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę. To był pierwszy odcinek nowej serii. Do zobaczenia w następnym odcinku i cześć!